Cześć! Przedstawiam Wam najnowszą kamerę Canon C pięćdziesiąt. Najmniejsza, najlżejsza w całej rodzinie E O S Cinema. Jak chcecie wejść w świat kamer Canon E O S Cinema, możecie zacząć od C pięćdziesiąt. Razem z kamerą debiutuje nowy obiektyw. Jest to R F osiemdziesiąt pięć milimetrów L V C M, czyli kolejny model z rodziny V C M, która debiutowała ponad rok temu. Zaczęliśmy od trzydziestki piątki, następnie dwudziestka czwórka, pięćdziesiątka, dwudziestka i najnowszy z nich R F osiemdziesiąt pięć milimetrów. Piękny set od dwudziestu milimetrów do osiemdziesięciu pięciu milimetrów. C pięćdziesiąt to zupełnie nowa konstrukcja. To, czym się wyróżnia, to bardzo płaska konstrukcja, jeżeli chodzi o górną ściankę, bok z jednej, z drugiej strony, więc, e, bardzo łatwo będzie do niej można zamontować akcesoria. A jeżeli chodzi o akcesoria, to mamy specjalne otwory montażowe, dwa na górze i z każdej strony po jednym, e, otworze montażowym. E, I to, czym się bardzo różni od R pięć C, to jest dodatkowy uchwyt górny, top handle, który spełnia wiele funkcji. I właśnie ten uchwyt można zamocować szybko do tego gniazda gorącej stopki i przykręcić, i przykręcić tutaj dwoma mocnymi śrubami w te otwory montażowe. E, możemy do tej kamery podłączyć przez dwa duże gniazda X L R profesjonalne audio, jak również z drugiej strony jest sterowanie dźwiękiem, ustawieniem poziomu nagrywania każdego z kanałów. Natomiast, e, natomiast w górnej części, e, uchwytu mamy zimną stopkę na kolejne dodatkowe akcesoria. Mamy zoom i przycisk nagrywania. W ten sposób kamera ma w dwóch miejscach umiejscowiony zoom. Pod palcem tutaj na po-, na przodzie, e, obok przycisku nagrywania, jak również tutaj na górze. E, oczywiście dzięki temu, że kamera posiada wyjście H D M I, jest to duży port H D M I, jest możliwość zamocowania akcesorii, chociażby takich jak, e, celownik elektroniczny podłączony do H D M I. Na obudowie kamery C pięćdziesiąt, e, mamy aż czternaście przycisków, które możemy swobodnie zaprogramować, e, wprowadzając funkcje, których będziemy najczęściej używali w trakcie pracy. Kamerę zasila akumulator, taki sam jak w R pięć Mark dwa, jest to, e, L P E sześć P, najnowsza generacja akumulatorów serii sześć i na tym akumulatorze kamera pracuje we wszystkich trybach bez żadnych ograniczeń, z wyjątkiem ograniczenia czasowego. C pięćdziesiąt współpracuje z gripem B G R dwadzieścia i wtedy czas nagrywania można zwiększyć na dwóch akumulatorach do prawie dwustu minut.
Oprócz tego możemy zasilać kamerę bezpośrednio poprzez kabel U S B C. Można dokupić zasilacz Canona P D E dwa, którym możemy zasilać bezpośrednio do gniazda U S B C. Również przez U S B C możemy ładować akumulator. Możemy również wykorzystać adapter A C K D R E sześć P, który wkładamy w miejsce akumulatora. Oczywiście na planach, większych planach, jeżeli zależy nam na bardzo długim czasie pracy bez zasilania zewnętrznego, ciągłego, możemy wykorzystać Power Delivery, stosując zewnętrzne duże akumulatory, chociażby system V-Lock. Omówię teraz menu i najciekawsze funkcje kamery. Tak samo jak w R pięć C, kamera C pięćdziesiąt ma dwa odrębne menu. To na górze identyczne jak we wszystkich kamerach E O S Cinema i to na dole takie same jak we wszystkich aparatach fotograficznych. A teraz przejdę do menu w trybie filmowym i pokażę najciekawsze funkcje kamery Cinema C pięćdziesiąt. W kamerze są do wyboru cztery tryby pracy. siedem K Open Gate w formacie trzy na dwa, cztery K Full Frame w proporcjach siedemnaście lub szesnaście na dziewięć, cztery K Super trzydzieści pięć milimetrów w formacie szesnaście lub siedemnaście na dziewięć i Super szesnaście milimetrów dwa K. E O S C pięćdziesiąt to pierwsza kamera Cinema E O S, która oferuje opcję nagrywania Open Gate, wykorzystując pełne wymiary matrycy. Wybierając opcję Full Frame trzy na dwa, można nagrywać z wykorzystaniem całego obszaru matrycy, a następnie wykorzystać te informacje w postprodukcji do przycięcia i ponownego kadrowania materiału do wybranego współczynnika proporcji. Jest to szczególnie cenne w przypadku korzystania z pełnoklatkowych obiektywów anamorficznych. Świetną funkcją kamery jest równoczesny zapis w dwóch proporcjach na dwóch kartach pamięci. Na głównej karcie zapisujemy w cztery K obraz panoramiczny i w tym samym czasie na drugiej karcie w pionie dwa K.
Pełnoklatkowa matryca siedem K kamery E O S C pięćdziesiąt posiada podwójną bazową czułość I S O, co pozwala uzyskać bardzo szeroki zakres dynamiczny w różnych warunkach oświetleniowych. Tutaj bazowe I S O osiemset z ustawieniem na osiemset, sześć tysięcy czterysta i dwanaście tysięcy osiemset. I jeszcze raz to samo przy dwustuprocentowym powiększeniu. I ciekawe porównanie czułości bazowej osiemset i sześć tysięcy czterysta podniesionej do dwanaście tysięcy osiemset. A teraz przeniesiemy się do firmy rentalowej, gdzie pokażę, jak kamerę C pięćdziesiąt można wykorzystać w różnych produkcjach filmowych. Kamera w wersji reportażowej, ale nieco innej, e, innym zestawieniu. Teraz mamy założony obiektyw natywny z bagnetem natywnym R F. E, jest to obiektyw dwadzieścia cztery sto pięć, obiektyw hybrydowy, dlatego że świetny do, do zdjęć, ale rewelacyjny również do, e, filmowania. E, dwadzieścia cztery sto pięć ze stałą jasnością, e, ze światłem dwa osiem. No i bardzo dobrze na-, pracuje się na planach filmów, e, dokumentalnych, e, przy takich różnego rodzaju, e, reportażach, ponieważ, e, obiektyw ma wbudowaną stabilizację obrazu. Mamy również stabilizację, e, cyfrową w kamerze, więc, e, świetnie ten układ się stabilizuje. No i taka wersja dosyć minimalistyczna z założoną, e, założonym uchwytem górnym i, e, z dźwiękiem profesjonalnym podłączonym do gniazda dużego X L R. Obiektyw dwadzieścia cztery sto pięć R F Canona z we-, wersji Z to jest obiektyw Cine Servo, Z, czyli zoom. I tutaj mamy możliwość sterowania tym zoomem. Natomiast kamera C pięćdziesiąt wspiera ustawienie zoomu na dwóch, e, poziomach. Raz, że mamy tutaj dźwignię zoomu przy przycisku nagrywania, gdzie możemy sobie sterować tym zoomem. Ja tą kamerę włączę, tak żeby można było zobaczyć, jak ten zoom pracuje, jak pracuje ten mechanizm. Teraz mamy właśnie sterowanie zoomem za pomocą tej dźwigni, bądź też możemy sterować zoomem, trzymając kamerę w ręku. Mamy, e, też tutaj przycisk nagrywania i sterowanie przybliżaniem, oddalaniem, e, zoomu.
Taką kołyskę tak zwaną do sterowania zoomem. Także jest to pierwsza kamera filmowa Canona, która
Jest to bardzo wygodne, profesjonalne rozwiązanie z poziomu przycisków. Także to jest taka pierwsza kamera Canona, która ma to rozwiązanie, tak jak w kamerach reporterskich, sterowanie zoomem, elektrycznym zoomem w obiektywie.
Kamera w wersji reporterskiej, w wersji do filmu dokumentalnego, czyli w tej chwili mamy założony obiektyw manualny, obiektyw Sumir z Canona osiemdziesiąt pięć milimetrów, obiektyw manualny, który jest założony dzięki temu, że kamera ma teraz założony adapter E F P L. A teraz pokażę, w jaki sposób mocujemy obiektywy P L do naszej kamery C pięćdziesiąt. Kamera C pięćdziesiąt ma oczywiście bagnet R F, więc chcemy teraz założyć adapter P L. Tutaj wykręcam te cztery śruby, które są dookoła, bo to służy do przykręcenia bagnetu dodatkowego zabezpieczenia. Generalnie możemy założyć sam bagnet R F P L poprzez takie szybkie mocowanie, jak każdego obiektywu. Mamy tutaj mocowanie R F z tej strony, ale dodatkowo możemy w komplecie razem z bagnetem R F są takie specjalne uchwyty mocujące. Wkręcając tą blokadę, bagnet R F P L jest jakby natywnym bagnetem P L w tej kamerze, więc możemy tutaj założyć duże, ciężkie obiektywy bez najmniejszego problemu. Nic nam się tutaj nie przesunie. Będziemy mieli cały czas idealnie ustawioną ostrość. Więc z jednej strony jeden uchwyt i z drugiej strony wkręcamy drugi uchwyt. Cała operacja zajmuje dosłownie parę, parę, parę chwil, parę minut, więc można to zrobić szybko, błyskawicznie. To rozwiązanie jest już wcześniej stosowane w kamerze C czterysta, C osiemdziesiąt i C pięćdziesiąt jest kolejną kamerą, którą możemy w ten sposób e, uzbroić w bagnet R F P L. Jest to świetne, świetne rozwiązanie, więc teraz mamy to już mocno zablokowane. No, tak po zamocowaniu adaptera E F P L i zabezpieczeniu dodatkowo tymi, tymi blokadami z lewej i z prawej strony mogę sobie już założyć obiektyw Canon e, Sumir osiemdziesiąt pięć milimetrów, osiemdziesiąt pięć milimetrów, który jest jednym z rodziny od czternastu milimetrów do stu trzydziestu pięciu. Tak, i dzięki temu mamy to pewnie, mocno, nic nam się tutaj nie przesunie, nie obluzuje. W tej chwili mamy założony obiektyw manualny. No i tutaj, co często jest stosowane na planach takich filmów, operator ma do dyspozycji follow focus i może sobie precyzyjnie ostrzyć na planie, ustawiać ostrość manualnie. Na górze rączka, która dzięki temu, że mamy założoną tą rączkę, górny uchwyt, mamy wyjście na mikrofon przewodowy przez duże gniazdo X L R. Mamy jeszcze drugie gniazdo wolne na, na, na jakąś dodatkową rozbudowę audio. Taki zestaw często operatorzy, reżyserzy wybierają do kręcenia filmów dokumentalnych.
Kamera Canon Cinema C pięćdziesiąt na planie filmu fabularnego. Czuję się jak taki prawdziwy operator. No, kamera jest mocno uzbrojona w rzeczy, które są niezbędne na profesjonalnych planach filmowych. Czyli tak, zacznę od tego, że jest założony obiektyw Sumire Canona osiemdziesiąt pięć milimetrów. Jest to obiektyw manualny, założony przez adapter R F P L do tej kamery. Do niego są przykręcone dwa silniki. Jeden silnik do ustawienia ostrości, drugi silnik do ustawienia przysłony. No jest to obiektyw całkowicie manualny, więc wymaga ręcznego ustawienia przysłony i ostrości i za to odpowiadają dodatkowe osoby na planie. Żeby to robić, wysyłamy bezprzewodowo obraz podglądowy, wizję na zewnątrz właśnie w taki sposób, że tak. Dla mnie, dla operatora mam przykręcony monitor zewnętrzny, wychodzący tutaj, to podłączenie jest z gniazda dużego H D M I z kamery, kamera ma duże gniazdo H D M I, a z monitora jeszcze tutaj dodatkowo jest podłączona bezprzewodowa wizja, z której, z której ma, jest wysyłany obraz na monitor podglądowy. Dodatkowo jeszcze do kamery, to co tutaj widzicie, z przodu do obiektywu za-, przykręcone jest kompendium. Z boku, z lewej, z prawej strony są rączki, taki handheld, który bardzo ułatwia trzymanie tej kamery. Dźwięk profesjonalny. Wykorzystujemy tutaj oryginalną rączkę, którą przykręcamy do kamery, a dzięki temu mamy tutaj dwa wyjścia, duże wyjścia X L R. Do jednego wyjścia jest podłączony mikrofon przewodowy, kierunkowy, do drugiego wyjścia jest podłączony mikroport i możemy transmitować bezprzewodowo dźwięk na większe odległości. Dwa słowa o zasilaniu, które jest bardzo ważne. Zasilamy kamerę, możemy zasilać kamerę z własnego akumulatora, ale ten akumulator jest relatywnie o małej pojemności. Jeżeli na planie filmowym pracujemy długo, standardem jest używanie systemu V-Lock, dużych akumulatorów o bardzo dużych pojemnościach i tutaj z łatwością możemy taki akumulator przymocować i wyprowadzić zasilanie z tego akumulatora bezpośrednio do gniazda U S B C kamery i zasilać ją poprzez gniazdo U S B C, wykorzystując właśnie Power Delivery. No jest to już, można powiedzieć, standard we wszystkich aparatach i kamera Canona to jest świetne rozwiązanie. Tak wygląda kamera na planie filmu fabularnego. A teraz przeniesiemy się na zewnątrz i kilka zdjęć w terenie. Pierwsza scena to nagranie w cztery K sto dwadzieścia klatek na sekundę. Obiektyw osiemdziesiąt pięć milimetrów V C M. W trakcie sceny jest włączona cyfrowa stabilizacja obrazu.
W drugiej scenie te same ustawienia, ale tym razem stabilizacja obrazu dla porównania jest wyłączona. Kamera jest trzymana w ręce za przykręconą rączkę. I kolejna scena jeszcze raz z włączoną cyfrową stabilizacją obrazu, sto dwadzieścia klatek na sekundę, cztery K. W tych scenach będzie porównanie: pierwsza wyłączona stabilizacja obrazu, w drugiej stabilizacja włączona tylko w obiektywie, optyczna stabilizacja obiektywu i trzeci obiektyw i cyfrowa stabilizacja w kamerze. A teraz przykłady pracy na wysokim I S O i szeroki zakres dynamiczny. Kamera C pięćdziesiąt w logu dwa posiada dwa bazowe I S O, osiemset i sześć tysięcy czterysta. I S O sześć tysięcy czterysta. I S O sześć tysięcy czterysta. I S O dwanaście tysięcy osiemset. I S O dwanaście tysięcy osiemset. I na koniec jeszcze raz C pięćdziesiąt. Najmniejsza, najlżejsza kamera w rodzinie E O S Cinema. Kamera siedem K, zapis w rawach, Open Gate. Wszystko to zapisujemy na kartach wbudowanych, a jeżeli chodzi o aparat, wysoka rozdzielczość trzydzieści dwa megapiksele. Zapraszam do sklepów naszych partnerów. Dziękuję.